Chciałbym dzisiaj przedstawić bardzo ciekawe urządzenie, które dojechało do nas, do firmy i które zaczniemy sprzedawać od dzisiaj. To są nożyczki do przerzedzania zawiązków. Bardzo proste urządzenie, pokażemy za chwilę, jak działa. Wiadomo, że najbardziej korzystną sytuacją jest taka sytuacja, kiedy mamy z jednego kwiatostanu jeden zawiązek z kwiatu królewskiego, a pozostałe, jeżeli będą usunięte. No i tak możemy to robić. Zostały nam dwa. E, możemy tu w tym przypadku zostawimy jeden. O, tu na przykład jednym ruchem e, ręki e, możemy e, te zawiązki e, niepotrzebne. O, tutaj mamy dużo zawiązków, no więc to będzie fajnie. Tak, tu zrobimy tak, tu możemy zrobić. A, no, nie mam do, jeszcze doświadczenia takiego, ponieważ mam to w ręku od kilkunastu minut. E, o, proszę bardzo, możemy tak zrobić. Możemy zrobić to tak. Zawsze możemy wybrać najlepszy zawiązek. Tu możemy to zrobić tak i zostaje tylko jeden. Także myślę, że będzie to e, bardzo pomocne przy ręcznym e, przerzedzaniu zawiązków. E, jak wiemy, ręczne przerzedzanie zawiązków jest najbardziej skuteczne. E, no i na pewno o kilkanaście czy kilkadziesiąt procent czasu zyskamy, czyli no, ograniczymy koszty robocizny. Zapraszam do sklepów Activu po to nowe, bardzo proste, ale bardzo przydatne urządzenie. Do zobaczenia.